Czy jesteśmy w stanie uwolnić Fortunę?
Trzeba do... Mhm.
I jaki to ma efekt?
Mhm.
Przede wszystkim.
I
Jak ją w ogóle uwolnić?
Tak, <laughs> to, to jest
to jest pytanie.
To właśnie o to chodzi. Czy jesteśmy w stanie
doskonałe.
Mm.
uwolnić Fortunę?
Bo nie jesteśmy w stanie się z nią jakby pomodlić do niej tak po prostu stąd.
Odpowiedział tylko w swojej wypaczonej domenie, a nie tutaj.
Mm.
Tak.
Nie? Zakląłem jego część tutaj przecież.
Pytanie, czy to jest...
Zapomniałam o tym.
To prawda. Być może Harumi dopisz,
To prawda.
Racja.
że musimy sprawdzić, czy za pomocą szarfy da się...
Da się pomodlić.
I w połowie zdania Raiju uświadamia sobie, że mówimy tu o Maho i ma takie...
Mogę też spróbować go uwolnić.
Nie wiem, czy chcemy powtórzyć naszą potyczkę tutaj.
Możesz cofnąć czas.
Jeśli, jeśli okaże się, że jest agresywny, możesz cofnąć czas.
Przecież.
Po tym, co dzisiaj zrobiliśmy, mój kontakt z pustką jest...
Faktycznie, faktycznie.
Da, daj mi...
To jest
Wszyscy chyba mamy
Tak.
problem.